Trafiliśmy tutaj na relikty fundamentów XVII-wiecznego kościoła zbudowanego przez jezuitów, który funkcjonował tutaj razem z istniejącym w Łomży kolegium jezuickim. Kościół ten został wysadzony w 1944 roku. Gruzy z niego zostały wywiezione i te relikty murów tutaj mamy są tak naprawdę w tej chwili jedyną szansą na to, żeby rozszerzyć badania i domierzyć dokładnie kościół i wpasować go w plan geodezyjny miasta. Na fundamenty tego kościoła trafiano już podczas poprzednich inwestycji, gdy budowano sieć wodną bodajże w latach 70. i starszą instalację ciepłowniczą pod koniec lat 90. Wtedy również zarejestrowano te relikty murów, aczkolwiek nie zostały wtedy dostatecznie dobrze namierzone, aby móc na ich podstawie stworzyć plan całego budynku geodezyjny. W tej chwili naszym zadaniem będzie rozszerzenie prac badawczych związanych z nadzorem, mającym na celu odsłonięcie większego fragmentu fundamentów wieży kościoła z skrajnej narożnej, narożnika południowo-zachodniego. Dzięki temu mamy nadzieję, że uda się ten kościół domierzyć i w porównaniu ze starymi, dość dokładnymi planami jeszcze sprzed wojny wpasować go w plan zagospodarowania przestrzennego miasta. W porozumieniu z inwestorem, czyli z miastem i z wykonawcą głównych prac, czyli MPC, no, powinniśmy to skończyć do piątku.